Mój dom stoi na plażach Kalifornii. Najnowsze Ferrari ma czerwony lakier. Kobiety są łatwe. Mężczyźni potworni. Na brzegu basenu ktoś sprayem Starfucker! Dziś z Akademii dostaję Oscara. Jutro mam proces o niechcianą ciążę. Wiosną robimy Juliusza Cezara. Kontrakt ze studiem za gardło mnie wiąże. Tu białą ścieżką westchnął, co ośmiela. I podniósł ze stołu kolt. Czterdziestkę piątkę. Niedawno, lat osiem, odeszła Angela. I z głowy, i z mózgu na ścianie pamiątkę.